A tutti, jesteś w kuchni włoskiej. Taka rolada jest idealna na święta lub na inną okazję.
Tutaj mam kilogram schabu, który doprawię marynatą. Marynatę mam gotową, wymieszałam ze 150 ml oleju. No i wstawiam do lodówki na całą noc. Na następny dzień przygotowujemy farsz. Tu mam jedną dużą cebulę, jedną małą marchewkę utartą, podsmażamy na oliwie, dodajemy 350 g pieczarek. To wszystko podsmażamy, solimy, pieprzymy i studzimy. Tutaj mam pozostałe składniki: szynka gotowana, boczek, cebula, ziemniaki, sól, pieprz, wino białe, woda, no i oczywiście olej. Słuchajcie, cebulę kroimy w piórka, rzucamy na naszą brytwankę. Ziemniaki pozostają w całości, takiej średniej wielkości mam ziemniaki, jak bardzo duże, to pokroić w taką dużą kostkę. I teraz na nasz schab kładziemy najpierw boczek wędzony, następnie szynkę gotowaną, a następnie podsmażone pieczarki. To wszystko zwijamy dokładnie, no i wkładamy w naszą siatkę do pieczenia. W międzyczasie nastawiamy piekarnik na temperaturę 200 stopni, funkcja góra-dół. Nasze mięso kładziemy na brytwankę, na cebulę i obkładamy ziemniakami. Do brytwanki wlewamy 250 ml zimnej wody, 250 ml białego wina. Ziemniaki solimy, pieprzymy, polewamy trochę olejem, natomiast mięso posmarujemy naszą właśnie marynatą. Mięso pieczemy w temperaturze 200 stopni, funkcja góra-dół przez 40 minut. Po 40 minutach otwieramy piekarnik, smarujemy pozostałą marynatą i zamykamy piekarnik i pieczemy przez następne 30 minut.
O, tak wygląda po następnych 30 minutach. W sumie godzina i 10 minut. Ładnie mi się ziemniaczki podpiekły. Była funkcja góra-dół. No, 200 stopni.
Tutaj zrobimy sos do naszego mięsa. Do cebuli dodaję jedną łyżkę mąki rozmieszaną ze szklanką wody i to wszystko zagotuję. Dosolimy, dopieprzymy, po prostu każdy sobie doprawi do smaku. No i potem, jak już tak już zagotowaliśmy to wszystko, to miksujemy. Miksujemy i serwujemy razem z mięsem. Ta rolada jest buonissima, tak jak się mówi po włosku. Możemy ją serwować letnią lub zimną. Naprawdę zaskoczy wszystkich domowników i gości. Dziękuję Tobie, że jesteś na moim kanale, że mnie oglądasz i powiem buon appetito, ciao a tutti!